Cześć, cześć wszystkim, witajcie. Z tej strony Iza, witam na kanale Porachowane. Dzisiaj chciałam Wam nagrać taki filmik z podsumowaniem naszych wydatków w trzecim tygodniu budżetowania w styczniu. Filmik jest trochę opóźniony, bo miał być już wczoraj, ale mam nadzieję, że mi wybaczycie, ponieważ z okazji Dnia Babci mieliśmy troszeczkę objazdowy dzień, a wiecie, potem przygotowania do szkoły, do pracy, także mm, jakoś nie znalazłam czasu, ale już się poprawiam. Mamy poniedziałek rano, zaczynamy nowy tydzień budżetowania i to będzie czwarty tydzień. Ja sobie podzieliłam styczeń jednak na pięć tygodni, bo piąty będzie taki króciutki, ale to tylko tak, żeby łatwiej mi się robiło te podsumowania. E, może zacznę od tego, e, że wyjmę sobie z portfela, widzicie, same drobne mi zostały z zeszłego tygodnia. Mieliśmy trochę wydatków. Wydatki były praktycznie z każdej kategorii. To wszystko zaraz Wam pokażę. Były też oczywiście nieplanowane, jednak z tego względu, że <laughs> koperta pod tytułem nieplanowana jest już prawie pusta, to skorzystałam z innej i to zaraz Wam wszystko ładnie pokażę. Ja już sobie, że tak powiem, wstępnie na tych moich kartach podsumowałam ten tydzień, jeśli chodzi o konkretne poszczególne kategorie, ale przeniesiemy sobie razem to wszystko do naszego planera budżetowego i zobaczymy, jak łącznie wyszliśmy w tym tygodniu. Zaczniemy oczywiście od kategorii jedzenie, bo to jest zawsze u nas najbardziej kosztowna i no, taka podstawowa kategoria. O, teraz sobie może weźmiemy zielony kolor. Spojrzę, czy wszystko widać. Chyba widać. W tym tygodniu na jedzenie wydaliśmy czterysta czterdzieści siedem dwadzieścia siedem, więc podobnie, ale ogólnie jest lepiej, bo y, praktycznie stówka z tej całej kwoty poszła na jedzonko, które przygotowywałam na imprezkę. I myślę, że gdyby tej imprezki nie było, w sensie cieszę się, że była, jak najbardziej było super, to po prostu bym wydała o wiele mniej, ale stwierdziłam, że wliczę to do budżetu jedzeniowego, bo nie wiedziałam, czy to jest forma rozrywki. Chyba nie. No, kupiłam artykuły spożywcze, więc zaliczyłam to do jedzenia. W tym tygodniu nie tankowałam. Na pewno jutro albo dziś, dziś jeszcze nie, jutro na pewno będzie tankowanie, bo już jest pustka.
Na zdrowie. Na zdrowie też były wydatki, bo Zosia coś tam gardło ją bolało, więc jakieś tam zapasy zrobiłam. I mamy sześćdziesiąt trzy pięćdziesiąt i ta koperta, przez to, że miałam to leczenie okulistyczne, wcześniej też już jest pusta, trzy pięćdziesiąt dosłownie to zostało. Na drogerię trzydzieści jeden złotych, to były jakieś drobiazgi tylko w Biedronce. Kot. Kot dostał tylko żwirek w, w zeszłym tygodniu. Ha, ale jeszcze zamawiałam żwirek przez internet i on kosztował, bo ten kupiłam w Biedronce, a tamten kosztował siedemdziesiąt siedem. To będę musiała policzyć, bo płaciłam za niego z konta, będę musiała przełożyć kaskę. Teraz mi się przypomniało, widzicie dobrze. E, moda, moda, tutaj nic, bo tu już mamy limit wyczerpany. Mm, prezenty też nic. Prezenty nic. Rozrywka. Tutaj poszło właśnie to nieplanowany wydatek, ponieważ Zośka jechała na narty znowu, a ja, że tak powiem, nie byłam przygotowana. Nie wiem, nie miałam tego zaplanowane, no bo to wyszło tak nagle, więc wzięłam sobie z koperty rozrywka te sto sześćdziesiąt złotych. I nieplanowane tutaj jeszcze wyciągnęłam dwadzieścia złotych na myjnie. No i to jest nasz cały miesiąc, nasze wszystkie kategorie, które sobie podliczymy zaraz. No Boże, gdzie ja jadę tak daleko? Dobrze, czterysta czterdzieści siedem dwadzieścia siedem, tu było sześćdziesiąt trzy pięćdziesiąt, trzydzieści jeden, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć plus siedemdziesiąt siedem i plus sto sześćdziesiąt plus dwadzieścia. No i super, zobaczcie. Eee, wyszło nam tak, osiemset osiemnaście, siedemdziesiąt sześć. Także jak do tej pory naprawdę najlepszy tydzień w tym miesiącu. No ten był kozacki, no ale to było dużo dodatkowych wydatków. Yy, myślę, że spoko. Gdyby tak się utrzymała tendencja, byłoby ok. No wiadomo, w tym na pewno będzie więcej, bo będzie tankowanie, ale to jesteśmy na to przygotowani. Planu posiłków jeszcze nie robiłam, dlatego że mm, dzisiaj jemy tak trochę mm, zamrażarkowo. <laughs> To, co mamy zamrożone, sobie będziemy wyjadać i to, co nam zostało z zeszłego tygodnia, że tak powiem, do kanapek, jakieś tam śniadania, kolacje, to jeszcze też mamy. E, także planuję zakupy takie większe na cały tydzień dopiero jutro. I jak mamy już te dwie rzeczy z głowy, To zrobimy sobie te wyzwania takie, co ja mam cotygodniowe. Yy, czyli to będzie wyzwanie pięćdziesiąt dwa tygodnie dziesięć złotych, dwadzieścia złotych. Do tego mamy miesięczne oszczędności. To zobaczymy jeszcze. To we wtorek, czyli jutro, to w piątek. Ok. I może jeszcze szybkie pięćset. Dobrze. I tutaj wyciągam sobie z kategorii jedzenie, bo to jest moja taka najobszerniejsza. Tak, to już mamy dwa wyzwania. I jeszcze będę potrzebowała złotówkę na te oszczędności. Też mam. E, może jeszcze sobie zrobimy to szybkie pięćset, żeby się właśnie szybko uzbierało. Czy ja mam tu jakiś mały banknot? O, mam dziesięć złotych jeszcze mogę włożyć. Zobaczymy, co tam będzie wolne. Dobra, to już mam przygotowane pieniążki. Tutaj sobie wyciągniemy. Muszę marker wziąć. I widzicie, trzecia dyszka wpada do koperty. Ok. Dzisiaj mamy dwudziesty drugi. I już mamy tu trzy dyszki. Fajnie, niby nic. Nie jest to zbytnio odczuwalne, że tak powiem, w budżecie. Ale po całym roku takiego wrzucania na pewno sumka będzie super zadowalająca. I tu robimy tak samo. Do kopertki, żebym nie zapomniała, bo ja czasem lubię zapomnieć i wtedy mi się wydaje, że ja mam tyle pieniędzy. Ok. dwudziesty drugi. No i sześćdziesiąt złotych, proszę bardzo. Miesięczne oszczędności. Niebieski, niebieski jest i kolejna złotówka wpada.
Także bardzo Was zachęcam do takich um, wyzwań. Oczywiście to nie muszą być nie wiadomo jakie karty, nie wiadomo skąd. Możecie sobie zrobić je sami, możecie to monitorować sobie w zeszycie, możecie przeznaczyć na to skarbonkę, no cokolwiek naprawdę będziecie tam mieli pod ręką. Nie trzeba nie wiadomo z czym startować od razu. Ja zobaczę, co ja tu mam jeszcze. Może dwójkę jeszcze wezmę i będzie wtedy dwanaście złotych. Dobra, szukamy dwanaście złotych. Bo widzicie, takimi małymi kroczkami potem naprawdę można świetne kwoty sobie zbierać i przeznaczać na jakieś swoje nawet marzenia, nie? Plus dwanaście, dwadzieścia dziewięć złotych już jest. Widzicie, a mamy dopiero dwudziestego drugiego stycznia. Dobra. No i to będą wszystkie wyzwania, które robię takie sobie właśnie tygodniowo. Jak będzie podsumowanie miesiąca, to będę robiła jeszcze wyzwania typowo celowe, które mam w tym dużym segregatorze. Jutro mamy wtorek, zrobimy sobie wtorki, w piątek piąteczkę i zaś będzie coś do przodu. Także ja jestem bardzo zadowolona z podsumowania naszego trzeciego tygodnia budżetu. Mam nadzieję, że następny tydzień będzie równie gładki, pójdzie gładko. I mam nadzieję też, że u Was jest w porządku, że nie macie zbyt dużo wydatków, a już w ogóle nieplanowanych, bo takie są zawsze najbardziej obciążające budżet. Życzę Wam miłego całego tygodnia, pięknego poniedziałku, mimo że jest to poniedziałek. No i mam nadzieję, że u Was wszystko ok. Jak macie ochotę, napiszcie w komentarzu, czy Wy robicie też takie wyzwania tygodniowe, czy raczej wolicie sobie na koniec miesiąca odłożyć, a może jesteście z tych, co odkładają na początku miesiąca. Dajcie znać, a ja pozdrawiam i buziaki, pa pa.